Włodzimierz Czarzasty, współprzewodniczący Nowej Lewicy i wicemarszałek Sejmu, moim Państwa gościem. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Słucham pańskich odpowiedzi na liczne pytania dotyczące tego samego tematu. Czy będzie pan marszałkiem Sejmu od jesieni tego roku, choć chce nim być nadal Szymon Hołownia. I bardzo doceniam pańskie sprytne odpowiedzi, bo nie mówi pan, muszę być marszałkiem, chcę nim być, to jest obiecany mi urząd dwa lata temu i tak się musi stać, tylko pan mówi tak. No chyba nikt nie podejrzewa Szymona, że nie będzie chciał dotrzymywać umów, że będzie nielojalny, że będzie chciał się trzymać stołka, nikt z partnerów nie kwestionuje przecież umowy koalicyjnej. Więc doceniając tę linię narracyjną, zapytam na poważnie. Sytuacja jest taka, że Szymonowi Hołowni Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt wydaje się, że stanowisko marszałka Sejmu to jest warunek sine qua non dalszego trwania tej formacji i jej lidera w polityce i wiadomo, że o to będzie szła walka z ich strony w trakcie spodziewanej już i zaplanowanej rekonstrukcji rządu. I co pan na to?
Proszę państwa, powiem szczerze, trochę mam dosyć z tłumaczenia się z sytuacji, która y, jest bardzo dokładnie opisana w umowie koalicyjnej. Y, my nie chcemy zrywać umowy koalicyjnej. Tak naprawdę jest mi nie...
Ale Polska dwa tysiące pięćdziesiąt chce ją renegocjować. I wiadomo, że chodzi właśnie o ten konkretny marszałkowski punkt.
Tak, ale, tak, ale mnie jest, mnie jest, powiem szczerze, niezręcznie, bo y, dlatego tak to komentuję w taki sposób, jak pani mówiła, y, bo y, właściwie została spisana jakaś umowa. No ja się tłumaczę, nie chcę się tłumaczyć czegoś za kogoś, kto po prostu coś podpisał i ze względu...
Nie, ja nie proszę o tłumaczenia.
Nie, ale, ale ja nie mówię...
Ja proszę o odpowiedź, jak pan reaguje na to, że partner koalicyjny, tak, kwestionuje ten zapis, że chce go podważyć, chce go zmienić.
Spokojnie reaguję. <laughs> To spo, znaczy ja się, ja się po prostu temu dziwię, chociaż żeby była jasność, Szymon e, ani razu e, tak nie powiedział. To znaczy mówią osoby, które są związane bliżej albo z nim, albo dalej z nim i mówią, że trzeba to wszystko renegocjować. No proszę państwa, dwa lata...
Panie marszałku, Szymon Hołownia nie musi wyjść na konferencję prasową i powiedzieć, ja chcę być dalej marszałkiem. Wystarczy posłuchać jego wszystkich współpracowników.
Dobrze, ale, ale czego, ale czego... No dobrze, w porządku, tylko czego pani się po mnie spodziewa? No proszę państwa, dwa lata temu e, usiadło przy stole czterech e, gości reprezentujących cztery siły. Powiedzieli tak, żeby było stabilnie, przez cztery lata podpisujemy umowę koalicyjną. Ta umowa koalicyjna daje wszystkim bezpieczeństwo, również profity i realizuje przede wszystkim program w części każdej z tych stron. W części, dlatego że te strony są różne. W związku z tym trzeba było znaleźć kompromis. W ramach tego kompromisu zapisaliśmy: Szymon Hołownia, Szymon Hołownia chce, chciał, no tak, no ale to
Marszałka rotacyjnego, tak jest. Pamiętamy. Ja pytam pana, panie marszałku, czy pan dopuszcza negocjacje w tym właśnie określonym punkcie, bo Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz mówi tak, powiem z całym głębokim moim przekonaniem, gdyby w tych rozmowach koalicyjnych stanęło na szali wicepremier dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, marszałek, to marszałek jest sto razy ważniejszy także dla Polski. Dzisiaj bardzo potrzebujemy kogoś takiego jak marszałek Hołownia, który stabilizuje system. Dorzucę też, że pojawiają się takie wypowiedzi, że Szymon Hołownia wspaniałym marszałkiem jest, a że czy pan będzie tym wspaniałym marszałkiem, to niekoniecznie wiadomo. A może nawet nie. No nie tak wspaniałym jak Szymon Hołownia.
tak wspaniałym jak Szymon Hołownia nikt nie będzie na świecie. W związku z tym jakby się temu w ogóle nie dziwię. Z badań, które się pokazują, generalnie ludzie uważają, że umowy powinny być dotrzymywane. Ja po prostu spokojnie czekam na rozwój wypadków i powiem szczerze, nie za bardzo dopuszczam do siebie takiej myśli, że w związku z tym, że Szymon Hołownia nie został wymarzonym prezydentem naszego kraju, powie mi w cztery oczy: Włodek, e, ponieważ nie zostałem prezydentem, a wiedziałem, że będę tym prezydentem, no to nie mam co ze sobą zrobić, więc zostanę na tym marszałku, tak? Wziąłem cztery przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent, no może to nie jest dużo, ale to wystarczy, żeby być marszałkiem. Nigdy mi tego nie powiedział. Jeżeli będziemy dopuszczali do zmiany umowy koalicyjnej, to będziemy jechali takim pociągiem i takim samochodem, który się może wykoleić. Jeden element zmienimy, drugi, trzeci, dziesiąty. Co się stało tak naprawdę, żeby tę umowę koalicyjną zmieniać? Szymon nie został prezydentem?
Tak.
No dobra, no ale w momencie, kiedy...
To jest ta przyczyna główna.
Tak, ale w momencie, kiedy podpisywał to dwa lata temu, wiedział, że albo nim zostanie, albo nim nie zostanie. To nie ma trzeciego wariantu. W związku z tym e, jest człowiekiem świadomym i rozsądnym. I ja nie wierzę w takie szarpaniny. Tym bardziej, że jeżeli chodzi o te funkcje, o wszystkie te rzeczy związane z wicepremierem, czy nie z wicepremierem, czy oni będą mieli, czy nie. My żeśmy dwa lata temu też na ten temat rozmawiali.
Mhm.
E, we czterech, co będzie, jeżeli...
Ale pan wie, że teraz panowie rozmawiają ponownie.
No dobrze, no każdy ma prawo rozmawiać ponownie i każdy ma prawo mieć do tego swój e, stosunek. Nasz stosunek jako formacji, ponieważ e, jesteśmy formacją bardzo przewidywalną, propaństwową, jest następujący. W czasach złych, a te czasy nie są dobre w tej chwili, są czasy związane i z wojną, z poczuciem braku bezpieczeństwa, nie zmienia się umów. Trzeba wprowadzać stabilizację. W związku z tym Ja mówię to w spo-, nie, nie w swoim imieniu, tylko w imieniu swojej formacji mówię w ten, w ten sposób. Jeżeli zostanie zerwana umowa koalicyjna, ci, którzy ją zerwą, wezmą za to odpowiedzialność, a my uznamy, że umowa koalicyjna nas nie obowiązuje.
To kolejna wypowiedź.
My tej umowy koalicyjnej nie będziemy zrywali, bo dwa lata temu mieliśmy te same rozumy, jakie mamy w tej chwili. Jesteśmy formacją stabilną. Gwarantem tej umowy jest premier Donald Tusk. Ja już byłem w trakcie takiej, w takiej, w takiej rozmowie, bo mam doświadczenie w tej sprawie. Jak była koalicja europejska, gwarantem porozumienia między P S L-em a S L D, którego byłem wtedy szefem, i Platformą Obywatelską, był, był wtedy
Grzegorz Schetyna?
Grzegorz Schetyna. I była taka sytuacja, że mieliśmy taką umowę, że najpierw startujemy do wyborach europejskich, a potem, jeżeli będziemy mieli wynik jakiś rozsądny, będziemy, dopuszczaliśmy moment startowania wspólnego, tak?
A P S L potem się odkleił od Koalicji Europejskiej.
No, nie, czy lider tego, lider tego porozumienia, Grzegorz Schetyna, nie dowiózł tego, tak? Teraz mamy podobną sytuację. Wierzę, że ci liderzy, którzy się spotykają teraz co tydzień, dowiozą w sposób rozsądny.
Ale to pan i Hołownia są tymi liderami. Paulina Hennig-Kloska.
Dobrze, no ale proszę pani, ale, ale, ale Paulina Hennig-Kloska nie jest liderem.
Kolejna wypowiedź.
E, Paulinę, proszę pani,
Tak, ale jest członkinią Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i mówi tak, jeśli Lewica chce marszałka Sejmu, musi oddać wicepremiera. To jest expressis verbis, tak? Że to nie może być tak. Jesteście najmniejszym klubem koalicyjnym, to teraz wszyscy z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt państwu wypominają, dwadzieścia jeden szabel, już wam policzyli. Nie mogą być najwięcej doważeni. Chce pan być marszałkiem Sejmu, to Gawkowski nie będzie wicepremierem.
ale nie, ale, ale, proszę pani, ale nie sprowokuje mnie pani. To znaczy Paulina Hennig-Kloska nie siedziała,
Ja? Myślałam, że to Paulina Hennig-Kloska prowokuje.
no i też mnie nie sprowokuje. Odpowiedzialny za formację Polski dwa tysiące pięćdziesiąt jest Szymon Hołownia. Jeżeli Szymon Hołownia postawi tę sprawę na e, spotkaniu koalicjantów, będę to komentował. Nie będę komentował słów ani Giertycha w stosunku do tego, co się dzieje z liczeniem głosów, bo za to bierze odpowiedzialność Tusk za Giertycha, ani Pauliny Hennig, ani, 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 ani Paulina Hennig-Kloska, bo za nią bierze odpowiedzialność Szymon.
Nie podoba się panu to, co Giertych opowiada.
E, również jeżeli chodzi o formację, którą ja reprezentuję, e, jeżeli ktoś z tej formacji powie coś rozsądnego albo nierozsądnego, winę i sukces też bierze Czarzasty. W związku z tym tak to po prostu działa w systemie parlamentarnym, w systemie partyjnym, w którym jesteśmy. To jest system demokratyczny. W związku z tym niech każdy mówi, co chce. Na koniec na ulicy Parkowej, bo tam się spotykamy, jeżeli ktoś będzie chciał przynieść ten problem i go położyć na stole, to będziemy to komentowali.
To wtedy będzie się pan odnosił.
Uprzejmie informuję, że nikt nie położył tego problemu.
To ja zapytam, jak długo będzie pan dźwigał tę odpowiedzialność za porażki albo za sukces, jeżeli chodzi o kierowanie Nową Lewicą, bo czternastego grudnia, o czym pan już powiedział, odbędą się wybory na szefa Nowej Lewicy. No i w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na antenie mojego radia, Radia Tok F M, mówił pan tak: ja nie zamierzam kontynuować swojej pracy jako lider tej formacji. A we wtorek, czyli dwa dni temu, mówił pan tak: na miesiąc przed podejmę decyzję.
Tak jest. I to ta, ta, tak, oczywiście.
Czyli zmieniło się coś
Zmieniło się moje podejście do tego, bo sytuacja się polityczna zmienia.
i wymaga pańskiej obecności.
E, nie, nie wymaga mojej obecności. Wymaga mojej decyzji na miesiąc przed kongresem. W tej chwili są cztery osoby, które zgłosiły chęć kandydowania na funkcję przewodniczącego. To znaczy, że funkcja jest, że tak powiem, warta, warta kandydowania.
A są to osoby?
Jest to pan Krzysztof Gawkowski, jest to pani Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, pan Marcin Kulasek, to akurat członkowie rządu, i pan Tomasz Trela. I super. I na tym to polega. czternastego grudnia zbiorą się delegaci i delegatki, podejmą decyzję w tej sprawie. Do czternastego grudnia właściwie wszystko na scenie politycznej powinno być w perspektywie dwóch lat do końca kadencji jasne. Będziemy mieli wszystkie fakty, czyli fakty związane z tym, jak wyglądała rekonstrukcja rządu, fakty, fakty, fakty związane z tym, czy umowa koalicyjna będzie obowiązywała, czy nie, czy będziemy w tej koalicji, czy nie będziemy w tej koalicji.
Mhm. Czy będzie pan marszałkiem Sejmu?
I jak będę miał wszystkie te rzeczy na stole, to wtedy w listopadzie, to bo inna sytuacja będzie, jak będziemy w koalicji, inna sytuacja, jak ta, w tej koalicji nie będziemy, w listopadzie będę decydował.
A jest taka możliwość, że pan nie będzie w koalicji?
Tak, jeżeli umowa koalicyjna zostanie przez któregoś z partnerów, nie przez nas, za, zaznaczam, nie przez Lewicę zerwana, no to nie będziemy w tej koalicji.
Mhm. No, czyli to już jest bardzo wyraźna groźba. Jeżeli będą nam chcieli odebrać stanowisko marszałka Sejmu, to wyjdziemy z koalicji.
Nie, proszę pani, nie, ale, ale, bła, ale, ale błagam, to nie jest żadna groźba. To jest chyba głos spokojnego rozsądku. To nie jest żadna sprawa kadrowa. Dzisiaj e, zerwiemy ko- koalicję, dzisiaj nie dotrzymamy słowa związanego z umową koalicyjną. W tym punkcie, jutro w następnym, pojutrze w następnym. My jesteśmy poważnymi ludźmi. Podpisujemy coś na cztery lata i uważamy, że na tym ta powaga polega, a nie to, żeby co trzy miesiące, w zależności od tego, czy świeci słońce bardziej, czy nie, czy ktoś został prezydentem, czy nie, czy ktoś został wicepremierem, czy nie, to w tym momencie po prostu mówimy nie, wszystko po prostu się rozsypuje i gadamy od początku. Nie.
Ludzie poważni biorą odpowiedzialność za to, co podpisują, gdyż generalnie człowiek inteligentny, przewidujący, przewiduje to, co się będzie działo za dwa lata, za cztery lata. Są daty, które są po prostu jasne.
I bierze pod uwagę różne scenariusze, na przykład, że nie zostanie prezydentem.
I bierze, i bierze, tak, i bierze pod uwagę różne scenariusze. I ja mówię o tym e, bez emocji, co wynika pewnie z dwóch rzeczy. Po pierwsze z doświadczenia, które posiadam. Po drugie z charakteru, który mi się wyrobił trochę bardziej niż jak byłem rozczochrany, e, butny i zarozumiały. Stabilności ten kraj e, na studiach czytałem.
Myślałam, że pan stoików czyta.
<laughs> To, to było trochę dawno temu. E, proszę pani, muszą być stabilne rzeczy. Polityka w tej chwili wymaga stabilności. Mamy w tej chwili e, i ja, ja nie mówię, no, no dobrze, ale, ale właśnie, ale właśnie, czy to nie polega na tym, żeby ktoś do diabła był stabilny?
A ja mam wrażenie, że jest bardzo niestabilnie. To zostawmy na chwilę...
Mamy już Konfederację i mamy PiS, który codziennie nam mówi, przyjdą, zgwałcą nas, zjedzą, pokroją, ukradną, zabiją, tak? Czy, czy ktoś...
Na pewno nie będą ułatwiać wam życia.
Ta, no okej, i taka jest rola opozycji, ja to rozumiem, tylko czy w związku z tym, jak jest naprawdę niestabilnie, jak ludzie się za, za, zastanawiają nad tym, jak żyć, to, to, to trzeba sobie po prostu destabilizować sytuację.
Tak, to nie należy jeszcze sobie wewnętrznie sytuacji destabilizować. To jeszcze jedno pytanie, już nie o stołki, tylko o program, bo Władysław Kosiniak-Kamysz proponuje skręt koalicji w prawo. Ja się zastanawiam, czy jak będzie ta koalicja piętnastego października skręcać w prawo, to czy będzie miejsce dla tych, którzy serce mają po lewej stronie.
Proszę pani, jak koalicja będzie skręcała w prawo, to miejsce na projekty lewicy zrobiła się, zrobi się o wiele szersza, bo je, szersze, bo jeżeli wszystkie partie trzy e, centroprawicowe, mówię o Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, Platformie Obywatelskiej i P S L u będą chcieli skręcać w prawo, to zostawią całe pole, które od, na które od czasu do czasu w ramach wyborów, a szczególnie przed wyborami wchodzą. Tak, przed wyborami modna jest lewica, dlatego że wtedy się przypomina o mieszkaniach, wtedy się przypomina o prawach kobiet, a po wyborach wszystkie te centroprawicowe o, tej o tych postulatach zapominają. W związku z tym pójdą na prawo, będziemy mieli więcej pola, żebyśmy my oraz, An- oraz Adrian Zandberg ze swoją partią wskazywali to, co jest lewicowe i co jest ważne dla Polek i Polaków.
Ostra rywalizacja między Nową Lewicą a Razem?
Nie, dlatego że dziewięćdziesiąt pięć procent programu nas łączy, dzieli nas stosunek Adriana do rządu i stosunek lewicy, którą ja reprezentuję, do rządu.
Wy w rządzie jesteście, a on jest bardzo, bardzo negatywny wobec rządu.
No i okej, każdy ma takie prawo, Żeby była jasność, nie ma wroga na lewicy, jesteśmy przyjaciółmi z Adrianem. Wczoraj się zresztą widziałem z nim dwie godziny, żeśmy gadali, rozmawiali. Ma prawo
Tak towarzysko czy politycznie?
i towarzysko, i politycznie. Ma prawo do swoich poglądów i do swoich ocen. Ja mam obowiązek go za to szanować, a on ma obowiązek szanować za to mnie, że ja mam prawo do swoich e, wyborów i, i tyle. Ale jeżeli chodzi o program, jest tam bardzo blisko i tyle.
Włodzimierz Czarzasty, współprzewodniczący Nowej Lewicy, wicemarszałek Sejmu. Dziękuję za rozmowę.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.